Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Jengi i druga część oczywiście naszego przepięknego koła fortuny. Wiem, wczoraj trochę odcinek późno i bez głosu, ale niestety, no cóż, coś się stało i <laughs> nacisnęło się na to, żeby było bez głosu po prostu i teraz już przetestowałem, znalazłem błąd i <laughs> wszystko działa, więc mam nadzieję, że tym razem zadziała. Dobra, kilka sekund. Dobra, to wygraliśmy łatwo. I widzowie, koło fortuny jest z więcej utrudnień. Ojejku, będzie trzeba ściszyć muzykę. A nic. No, to akurat fajne jest. To jest jedno z niewielu ułatwień akurat. Dobra, tyle powinno być już dla was git. A więc jesteśmy na latarni i fajnie, fajnie, fajne. Nie będę mówić, że źle, bo jest dosyć fajnie. Utrudnieniem moim jest całe nic. Ile mam gem? No dobra, gemy są. Może w dzisiejszym odcinku wbijemy 10 tysięcy. Fajnie by było, nie powiem. Ojej, no tak. HP się nie wczytało, nieważne, dobra. To tam, no to nie zwracaj. Dlaczego nie mam? Czy ja... Halo? Dobra, jest dźwięk. Muzyka tutaj się nie da coś podgłośnić? Chyba się nie da. Dobra. Zrzucony i chyba wracam do formy grania w Jengę. O, pierwszy gifcik, gemy. To sobie na spokojnie wbijemy za czas gry. Spokojnie za czas gry włączymy, zrobimy to. Za czas gry, bo ile trwa? 14 minut, 14 minut materiału na spokojnie się zrobi. To jest 14 minut. Dla nas 14 minut. To jest tyle co 5 sekund dosłownie. Materiał poprzedni miał 28 minut. Ten na pewno będzie co najmniej 20, więc powinienem wbić naszą liczbę, którą chcieliśmy wbić.
Dobra, dobrze. Dobra, a teraz <laughs> chcę wejść. O, autobus! A ten autobus jest ekskluzywny, czy go trzeba po prostu kupić? Ja nie pamiętam, czy to był Game Pass, czy... Nie pamiętam, widzowie. Na serio gościu nie ogarnia i on będzie ciągle rzucać na to samo piętro? Tak. No, zostałem sam, fajnie. I kolejny win do mojej kolekcji. Dobra, kręcimy dalej kołem. Teraz powinno być już o wiele lepiej z głosem. Koła fortuny przynajmniej. Tylko S. Mogę iść tylko S-kiem. <laughs> Jeszcze wieża biurowa. Odnośnie tej wieży biurowej jest jedno takie wyzwanie. Dobra, można iść na górę. O nie, winda. No chyba to jest jakiś żart, że ja mam tą windą. Och, oż w cholipkę. Oż w cholipkę. Oż nie! Ajajaj! O nie, w cholipkę! Dobra, mam pół HP do... No może nie pół HP. No on troszkę więcej, ale... No to nie jest najwięcej HP. Bywało lepiej. Nie powiem, bywało lepiej. Gdzie rzuca tam? A samo...
Co mam głodny?
A, tutaj.
15 minut.
Jak tam wyjść? Tędy, tędy. Nie było, że nie można używać spacji. Gdzie rzuca?
Ty coś zjadłaś?
Czekoladę. Ups. Dobrze, idziemy krawędzią, krawędzią.
A O.
Iść S i krawędzia to jest najgłupszy wąs.
Nie.
Dobra. Okej, nie jest najgorszy. 4 osoby z 13. No to jednak to będzie mieć słaby wynik.
Robotę.
Bywało nieraz był lepszy wynik. <laughs> Nieraz nie dwa. O, dobra.
Nie wiem, co ja będę robił. Dziecko mam na głowie, obiady, kolacje, śniadanie.
Ojejku. O, ups.
Obiad, przychodzę, obiad robię. Nie mów, że jedyne co to ja pobiegam sobie.
Oj.
Nic więcej.
Dobra. O, a, on w górę chce zbić.
Odłożę ciepło. Dziwne, że nie mówię, cześć Maurycy.
Okej, też nie głupi pomysł. Dobra, kręcimy już od razu koło fortuny. Jak się tam kręci. Nie wiem, czy teraz być nam... No dobra, już nie, raczej nie zestrzeli.
Maurycy cięcie.
I co wylosuje się? Możesz iść tylko w dół. Czyli jak się zrespię, to tylko w dół idę. No. Dobra, na tej mapce nawet nie głupio będzie iść tylko w dół. To jest git, git, git mapka. Dużo osób jest na serwerze. Dużo osób to na pewno jest plus.
To weź tego dla ja
Dobra, i gdzie ja jestem? No, mogę iść tylko w dół, więc... Znaczy, mogę też zostać sobie na platformie. Nie muszę iść w dół, ale jak chcę iść, to w dół. No to
Obiad się nie odezwał?
pójdziemy w dół. Nie ma niestety nie ma potki na szybkie chodzenie. No to kolejną fire potkę dostałem, no fajnie.
Nie widzę.
Nie no, fajnie. Fajnie, fajnie. I ogólnie to i to to jest jedno piętro, jakbyście się pytali.
Mielaki dostałem. Zjeść.
O, ajajaj, ktoś się rozłożył już. Bekon. Bekon. Lubicie bekon? Bo ja mam tutaj jeden bekon. Na wolnym ruszcie. Zobaczmy, czy jest serwer z takich bekonów. Nie, bekon, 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 bekon. Jak trzy osoby zostały? Jak?
Wszyscy.
Jak trzy osoby zostały? Jak? Why? Przecież dopiero to nawet nie spadło. Okna w większości chyba są. Chyba że okna powypadały. <laughs> To nieraz tak. To nie jeden przypadek był już taki <laughs> z oknem. A to jest wyjście od tyłu, tak? Tak, z tamtej. Okej. Spadam. Dobra, za ten czas zakręcę znowu kołem. No tak, tradycyjnie nie może się zamknąć. No, spoko. Aha, w następnej rundzie soka skakania. No ciekawe, ciekawe. Na pewno fajnie, że się losują te nowe utrudnienia, bo te nowe utrudnienia są, mi się wydaje, że bardziej ciekawe i lepsze. Dla mnie są lepsze te. A poza tym w poprzednim odcinku mieliśmy tamte, teraz są inne. Jeden albo dwa zostały w ogóle usunięte.
Ale to długo spada. Dobra, 19 sekund. No fajnie. Nasz raczej to za szybko nie powinno <laughs> zlecieć. Gdyby ktoś był na samej górze, to by sobie nawet mógł przetrwać, bo to zanim zleci, to trochę minie. No i dobra, i kolejna wygrana. Ej, te utrudnienia nie wiem. Teraz chyba sobie dam bardziej lightowe, bo wtedy były takie bardziej hard. Dobra, zakaz skakania. To na jaką mapkę będzie dobra? Chyba na to będzie <laughs> chyba dobra. Tak mi się wydaje, że na tą mapkę może być dobre, bo 999 gemów. Ile mi brakuje? Równo 10 gemów. Gdzie ja jestem? Czy mi się wydaje, że ta mapka jest edytowana? Albo... A czy to przypadkiem nie strych? Ej. Żebym ja nigdy nie był na strychu. 105... Tak, mam 105... Ile mam wygranych? 135 wygranych i nigdy nie byłem na strychu. A, no tak, pięknie, pięknie. A oni rozwalają ten dach. To idziemy na drugą stronę. Mhm. Tutaj nie ma. Dobra, tutaj będę siedzieć po prostu. Fajne miejsce, przyjemne. Niestety stąd niczego nie widać. Widzę, że tam porządnie rozwalają. Tutaj po części w sumie też i chyba bym zszedł sobie na dół. Prawie bym musiał skoczyć. A skakać to o ja oczywiście nie mógł. Tak szczerze, teraz chyba najbezpieczniej będzie na dole.
Leżała, trzymaj.
O, jest też wyzwanie, że trzeba wyskoczyć balkon. W sumie ten balkon jest fajny. Bo to też jest balkon? Ewentualnie też stąd to się zalicza będzie pod balkon. Na tamtej stronie nie z tamtej strony nie rozwalają. Okej, idę na tamtą stronę. Tamta strona jest bezpieczniejsza.
Ja mówię, że oni to zostawiają.
O, no, tylko kawałek tej strefy jest bezpieczny. Ja jednak zmieniam stronę. Okej, dół, dół, dół. Tutaj będzie dosyć bezpiecznie, póki to nie spadnie. Czy przez 40 sekund to nie spadnie? Wątpię. Oj, śmiem powątpiewać. Jeszcze tamten dom jest. Nieważne, ja nic nie mówię. Już nie ma.
Tutaj jeszcze jest taka jakaś barierka. O, no już nie ma niestety. Już niestety. O, widać, że ktoś na mnie się kieruje. <laughs> Nie? No ciekawie. Właśnie, bo ja mam przecież tego revive'a. No dobra, to lecimy tutaj. Lecimy tu. Dobra, wygrana i jeszcze ani razu się nie rewivowałam, więc jest progres. No i nawet z tego wszystkiego zapomniałem zakręcić naszym ulubionym kołem. Zróbmy tą mapkę i zobaczmy, co będzie naszym utrudnieniem. A naszym utrudnieniem będzie całe nic, no. Za często to się trafia. Nie, no nic musimy ukryć. No przepraszam, ale to oj, 10 tysięcy widzowie wbite piękne. Gdzie nic było już dwa razy i musimy je niestety <laughs> ukryć. Na szczęście jeszcze na kole fortuny mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 12 utrudnień, więc wiecie. Widzowie, w tym odcinku nawet wszystkich nie zrobimy. Kolejny odcinek chcecie? Chcecie na kolejny odcinek z utrudnień? Z chęcią. Będą jakieś nowe na pewno, bo coś jeszcze na pewno są jakieś pomysły, wy możecie napisać. Ja na pewno też coś w sobie wymyślę. No, mam w ogóle 11% na Destroyera. <laughs> W sumie nie mam utrudnień w ogóle na Destroyera. O kurde. Dobra. Używam babci. Okej.
Ze zmywarki wyciągnęłaś?
Dobra, użyty. Teraz tylko trzeba przeżyć. <laughs> No i nam dużo z HP nie zeszło, tylko że jest ogólnie widzowie taki problem, że dlaczego tam jest dwóch gości? Nie, to prezent, nieważne, to latający prezent. Jest obecnie taki problem, że <laughs> już więcej ich nie ma, będzie trzeba kupić je za gemy, ale niestety z gemami jest obecnie problem. Jest gruby problem. Tra la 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 la. Ładnie się rozbryzguje. Niestety teraz mój second chance nie będzie działać, bo <laughs> niestety od razu się wielka zakończy, więc... Och no. Widać, w co on celuje obecnie. Aha, no fajnie.
No cóż, pierwsza przegrana musi kiedyś być. A teraz kręcimy po raz kolejny kołem. Uwaga, co nam się wykręci? Czy coś z poprzedniego odcinka? Tylko S. Nie, no to też, tylko S to drugi raz mamy tylko S. O, tylko S no, jako rzucający. No ciekawe, ciekawe, nie powiem. Dobra, i teraz jeszcze...
Wiesz?
Okej, i teraz jeszcze jakąś fajną broń, czyli to.
Podoba mi się jakoś inaczej niż tego chodziło. No chujowo ci
Hop. O, w fajnym miejscu oni są. Teraz tak będzie ładnie można zdjąć ich wszystkich po prostu.
Źle to mało chodzi.
Od góry można ich tak wziąć. O. Dobrze, dobrze. Dużo. Okej. O, fajnie, fajnie jest. Fajnie, fajnie się dzieje. No, fajnie, bekon, fajnie, bekon. Pozdrawiam ciebie, bekon. Dobra, spada ten budynek, przez to ci w windzie też powinni spaść. No, nie wiem. Coś ten budynek... Dlaczego ten budynek tak wolno spada? Dlaczego ta gra ma 10 tysięcy pingów? Są pytania, na które nie znam odpowiedzi. O! Okej. Nawet ten budynek może sobie tak po prostu zostać, bo to on obecnie mi nie przeszkadza. Wręcz tylko ułatwia. Dobra. I już po. Dobra, i ostatni. I ostatni. Dobra. Jest! Ładnie, 50 sekund zostało. Budynek nawet nie zwalony. Gemy! Ładnie. Dobra, teraz trzeba szybko kupić potka. Nie wylosowałem swojego utrudnienia. Będę musiał <laughs> stać po prostu w miejscu. Trudno, potek. Potka. Nie, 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 nie. Wzmocnienie, wzmocnienie, szybko, szybko, szybko. Kup jeden, jest. Dobra, jednego mamy chociaż. Dobra, i kręcimy koło fortuny. Dowiedzieć się, jakie utrudnienie teraz będzie. Naszym utrudnieniem jest trzymać ciągle W. No, czyli teraz, no bo teraz dopiero na moim... O kurde.
A, w ogóle tak a propos, ja ciągle trzymam W, żeby nie było. Żeby nie było, ja ciągle trzymam W, U. <laughs> Jest o trzymaniu W, a nie o...
Idź na te piwnicy lepiej, mordo.
Nie, nie. O szkoda, podpaliła się podłoga. Jak na razie nie dostaję obrażeń, więc jest dobrze, tylko żeby to się nie zawaliło. Trzeba jak najszybciej zjechać na dół. To nadal będzie jechało. Dobra, damage'u nie doznałem, więc jest git. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Fajnie. Tup, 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 W, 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 W. Tylko bekon tak ładnie stoi. Ten bekon tak ładnie stoi. No i fajnie, zepsuło się. Dobra, kulka. Dobrze. 6 na 11. Pozostało w grze. Fajnie gościu stoi. Co by nie mówić, fajnie stoi. <laughs> No, no cóż. Ciągle, żeby nie było, trzymam W. No, proszę bardzo. Tylko po prostu tak stoję, więc <laughs> trzymam W. Trzymam W, niestety to jest... Niestety to jest stary, a no to było, chociaż tego nawet nie dostałem ani razu, więc w sumie taki niby z poprzedniego odcinka, ale i tak użyty, więc no fajnie, fajnie, coś nowego. Nie rozumiem, jak to Roblox pozwala. Oj, teraz jest ciężko, tak szczerze. Tak szczerze, teraz ciężko, teraz o kurde, ciężko. Ciężko. 3, 2, 1. Dobra. I wygrana. Grałem z ciągle W, trzymając. Niech to się, ja bym wolał jednak ten chaos. Chaos jest fajny. Jeżeli jesteś w domu, to skocz z balkonu. No właśnie miałem to zrobić, ale niestety nie jesteśmy w domu, więc to po prostu jakby nie wiem w domu, to zrobimy wtedy. A jakiś inny quest jakby. W sumie jestem na samej górze, to zostajemy na samej górze i tyle. <laughs> Jakby było idź tylko w górę, bo jest też takie coś, idź tylko w górę, to wtedy <laughs> bym mógł nic po prostu nie robić. Po prostu bym musiał tutaj stać. O, gratulacje.
Dobra, ile mam procent? 6%? Za 1% co? Nie, to tego nawet się nie opłaca kupować. Nie, nie, nie. Ale dużo osób gra, więc jest fajnie. No, 14 osób było. O, fajnie, winda się tutaj <laughs> zatrzymała. Niestety nie da się jej popchnąć. Chociaż w sumie... Co ja muszę robić? A, w domu. To w sumie nic nie ma. Ua. Dobra, zepchnięta winda na dół. Zobaczmy, jaka to jest taktyka. Widzę, że zrzucanie od dołu, przez co... No, to jest zła taktyka. Na tą mapkę to jest zła taktyka, więc idziemy po prostu na górze i przetrwamy. 1100... O kurde. No to jednak nic nie mówi. Dobra, ale ja mam second change'a. Właśnie, ja mogę... Uuu, ja mogę przecież! No właśnie, no dobra. To jestem pro gamerem. Jestem pro gamerem, zapomniałem, że ja mam... <laughs> że mam wkupione to właśnie. No to fajnie, no to dalej gramy i przy okazji troszeczkę zarobiłem. Nigdy nie narzekam na zero. A ile ja mam? 174. Dobra, wieżowiec Jenga. To jest bardzo... W sumie do czego nie zrobiłem utrudnienie. Dobra, już wiemy, co w następnym odcinku będzie. Kolejne koło fortuny. I na pewno te osoby, te rzeczy, które są usunięte, to możesz iść tylko w górę. To <laughs> iść, to czyli nie spadać. Brak dostępnych obrotów. Czy nadal ta sama cena? Niestety. Niestety, co tutaj wszyscy stoją? To jakieś boty? W ogóle ile osób gra w tą grę? A niestety nie zobaczymy, bo wtedy bym wszystko ujawnił. No niestety nie zrobię tego, choć raz ktoś zrobił. I to, no niestety nie nagrywam tego. Mam jeden dzień, widzę, jeden dzień. Jest, dobrze, to będzie. To jednak będzie inny odcinek za niedługo, ale uwierzcie mi, widzowie, będzie taki odcinek. O tak, ile? O! 4 osoby zrzuci. O, ale pięknie!
Ale piękne to było zrzucenie. Nie no, ta mapka to jest to po prostu the best. The best of world. The best mapa of world. Nie no, do spychania to jest idea. No, <laughs> dobra, jest git, jest git. Tutaj. Widać, że coś on... Okej. Nie pytajcie, jak on przetrwał, bo to jest magia tej gry. Nikt nic nie wie. O, ale zlagował. <laughs> O, zostaliśmy we dwójkę. No. Dlaczego tak szybko wszyscy podpadali? Nie wiem. Chyba rzadko się suszą. O kurde. Wow! Oh my god. Czy da w dół, czy prędkość zmniejszy? Chyba prędkość zmniejszy. No, tak. Zmniejszenie jeszcze prędkości. Dobrze, zaraz kończę. To nie wiem, czy to ma sens. Trochę chyba za wolno to teraz leci. Teraz nie zrzuca niczego. A, o, innego klocka zrzucił. Jak on to robi, że na różnych piętrach stąd to zrzuca. Dobrze. Wygrana i to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę, subika i